To byłaś ze mną, żeby ciągnąć hajs na ćpanie. Perfumy sprzedała dwukrotnie. Jeszcze dostała taki łańcuszek, też go sprzedała. Nie pisz do mnie, jeśli masz jeszcze jakąkolwiek godność. Teraz już za późno, Karolina. Twoja miłość jest jak papier toaletowy. Nadaje się tylko do dupy. Czyli z nami koniec. Siema, jestem Marek. Dzisiaj zrobimy sobie podsumowanie mojego roku 2019. Dzisiaj będziemy czytać, w jaki sposób zerwałem ze swoimi byłymi dziewczynami, które miałem w roku 2019. Przygotowałem sobie kilka konwersacji z moimi byłymi dziewczynami i dowiecie się, w jaki sposób z nimi zrywałem, bądź też one ze mną zrywały. Dokładnie nie pamiętam, nie czytałem tych wiadomości wcześniej. Po prostu sobie przewinę do momentu, kiedy zaczęliśmy zrywać i to wszystko zobaczycie. Jeżeli dziewczyny obrazicie się na mnie za ten film, no to z góry przepraszam, ale no po prostu nie mogłem się powstrzymać, żeby czegoś takiego nie nagrać. Rozmowy są naprawdę ciekawe, niektóre są przesadzone. We większości reagowałem w taki sposób, o ile dobrze pamiętam, że po prostu wybuchałem złością, także padną również niecenzuralne słowa. No cóż, więc zapraszam do oglądania. Nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu tego kanału, kliknijcie taki sam czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu, tam na dole, ponieważ niewiele brakuje nam do 3 milionów subskrypcji, a wtedy zrobię coś specjalnego dla was. Zatem ja odkładam kamerę na statyw. Oczywiście wszystko, co będzie się działo, będziecie widzieć, ponieważ będę nagrywał ekran w telefonie. Wybiorę pierwszą dziewczynę, z którą przeczytamy sobie rozmowę i zapraszam do oglądania. Kup płytę na www.kruszwil.pl. A więc teraz leci pierwsza rozmowa. Była to taka zwykła dziewczyna, taka, no dziewczyna jak każda inna. Tak wyszło, że po prostu miałem taką zwykłą dziewczynę, niczym się w sumie nie wyróżniała, no tylko była na głowę, jakby to krótko ująć, ponieważ poszła do innego gościa, kiedy w międzyczasie była ze mną. Może to było spowodowane tym, że rzadko się spotykaliśmy, nie poświęcałem jej za dużo czasu, ale jeżeli już się spotkaliśmy, to mi się wydaje, że byłem spoko, także nie pozdrawiam tej dziewczyny i teraz przeczytajmy sobie wiadomości. Powiedz po prostu prawdę. Jaką prawdę? No powiedz po prostu, jak było. Nic nie było. Mów prawdę. Nic nie było. Nie rób ze mnie idioty. Wiem, co zrobiłaś. Niecenzuralne słowo. Nie nazywaj mnie tak. Inaczej nie da się tego nazwać. Jeżeli jesteś w związku ze mną i się z innym, to znaczy, że jesteś. No i właśnie tutaj, jak mówiłem już we wstępie, ja reaguję w taki sposób, że no, że się denerwuję, jeżeli ktoś mi coś zrobi. No i lecą po prostu takie słowa. I tak tutaj dosyć mocno się ograniczałem. Nic takiego nie było. Mów w końcu prawdę. Tutaj no znowu poleciało takie ostre słowo. I tak widziałem te wiadomości. A jakie wiadomości? Zapewne się zastanawiacie. No po prostu dostałem wiadomości, sprawdziłem datę. Okazało się, że w międzyczasie, kiedy była ze mną, to spotykała się z innym. Wszyscy wiemy dobrze, o co chodzi. No dziwna dziewczyna po prostu. Liczyłem na długoletni związek, obiecywałem, że będę na zawsze, a ty mnie po prostu zdradziłaś. Robiłaś to cały czas. Ogólnie każdej dziewczynie obiecuję zawsze, że będę na zawsze. Ponieważ w momencie, kiedy z nią jestem, naprawdę chciałbym z nią być na zawsze, ale no nie zawsze po prostu wychodzi i raczej nigdy nie wychodzi. Robiłaś to cały czas. Marek, co Marek? Się teraz, ale ja, przyznaj się chociaż w końcu, bo będziemy inaczej rozmawiać. Jak śmiesz, jak śmie, a ty jak śmiałaś. Nie dam się tak upokarzać. Maruś, kochanie, powaliło cię już do reszty? Marek, przestań. Tak właśnie zamierzam przestać i nie pisz do mnie, jeśli masz jeszcze jakąkolwiek godność. Ale ja ci nic nie zrobiłam, przysięgam. Gówno mnie obchodzi, co przysięgasz. Szmato...
No, nie chcę tutaj za dużo przeklinać, ale rzeczywiście ta dziewczyna to taka szmata troszeczkę, no ponieważ ja tutaj jej piszę, że wiem, o co chodzi, a ona nawet nie raczy się przyznać. Ale ja cię kocham, Marek, nie potrafię. Trzeba było o tym pomyśleć, zanim pieprzyłaś się z tamtym typem. Tej wiadomości już raczej nie przeczytam. Uspokój się, proszę. Ty się uspokój, nie mam zamiaru rozmawiać z Obrzydza mnie sama myśl o tobie. No i rzeczywiście tak było. Marek, zamknij ryj, to koniec. Żegnaj, szmato. Marek, kochanie, Marek, proszę, Marek, przepraszam. Kocham cię, to był błąd, przepraszam. Niczego tak w życiu nie żałuję jak tego. Jesteś najważniejszą osobą w moim życiu i zawsze będziesz. Przepraszam. No i tutaj właśnie postanowiłem, że zablokuję tą dziewczynę. Czy żałuję? Nie żałuję, ponieważ za dużo jej nie poświęciłem. Nie wydałem na nią dużo pieniędzy, nie zmarnowałem dużo czasu, a spotkania w sumie miło wspominam i w sumie już zapomniałem o tej sytuacji, teraz sobie niestety przypomniałem. No i będę pewnie to przeżywał przez następne kilka dni, ale czego się nie robi dla filmu. Powiem wam, że ta rozmowa była dosyć delikatna jak na mnie. Następne są o wiele, o wiele grubsze. Więc przejdźmy do następnej. Dobra, teraz kolejna rozmowa z kolejną dziewczyną. Jeżeli chodzi o tą sytuację, to wydarzyła się ona, już mówię, w kwietniu 2019. Dziewczyna pochodziła z dosyć biednej rodziny, nie pracowała ani nic, nie miała pieniędzy. O tym za chwilę się przekonacie. I nie zerwałem z nią, dlatego że nie miała pieniędzy. Dla mnie akurat to nie robi zbytnio różnicy, czy dziewczyna ma pieniądze, czy nie ma pieniędzy. Ważne, że ja mam pieniądze. Więc tak, przeczytajmy sobie. Czekaj na mnie, podjadę do ciebie i zabiorę fajne miejsce. Jak bardzo fajne. A to będzie niespodzianka. I nie zapomnij o perfumach ode mnie. Zapamiętajcie perfumy. A mogą być jakieś inne? Obiecuję, że ci się spodobają. A te ode mnie? Innym razem. Ogólnie to były perfumy, nie pamiętam już nazwy, ale takie, takie dobre perfumy. Bardzo fajny zapach, bardzo mi się podobał, stąd też chciałem, żeby się nimi popsikało, bo dostała je 2 dni wcześniej. No po prostu fajny zapach był. Więc tak, proszę, będzie problem. Jaki problem? No nie mam ich przy sobie. Jak to nie masz przy sobie? Przecież jesteś w domu. No jestem, ale ich nie mam. Jak to nie ma? Wczoraj je dostałaś. A to wczoraj je dostała, nie 2 dni temu. Dobra. Nie mam. Co ty z nimi zrobiłaś? Zużyłam. Dostałaś je 2 dni temu. To jednak 2 dni temu dostała, a nie wczoraj. Dobra, nieważne. Trochę mi się wtedy poplątało najwyraźniej. Nie rozśmieszaj mnie. Marek, potrzebowałem pieniędzy. Mogłaś po prostu powiedzieć. To nie powód, żeby sprzedawać prezenty od chłopaka. No ona była dosyć dziwna, ponieważ nie chciała ode mnie ciągnąć pieniędzy. Wolała sprzedać prezenty, które ode mnie dostawała. Sprzedała kilka ubrań, bodajże były to 2 koszulki, jedna bluza. Perfumy sprzedała dwukrotnie. Jeszcze dostała taki łańcuszek dosyć ładny. Też go oczywiście sprzedała. Po prostu nie otwierała tych rzeczy i sprzedawała je swoim koleżankom za swoją drogą 2 razy niższą cenę, żeby po prostu szybko sprzedać. Marek, nie gniewaj się, żeby to był pierwszy raz. No kilka razy się zdarzyło, wal się, przepraszam, potrzebowałem pieniędzy. Ty ciągle tylko potrzebujesz pieniędzy, ciągle. Jesteś zły, jesteś Nie mów tak, będę, bo na to zasługujesz, kretyn. Powiedz mi chociaż jedną rzecz, jaką wciąż masz ode mnie. Cały czas korzystam z telefonu. Telefonu akurat nie sprzedała i bardzo to cenię, bo dostała nowy telefon, dosyć drogi, fajny telefon. No i po prostu spodobał jej się na tyle, że używała go. A stwierdziła, że walić tam perfumy, walić tam ubrania. Wolała chodzić w podartych szmatach niż w nowych ubraniach, które dostała, żeby zarobić pieniądze.
Bo swój rozwaliłaś, zresztą i tak nie był nic wart. Przestań, mam go dlatego, że jest od ciebie, bo cię kocham. Ciekawe, czy miałabyś go, gdyby to nie był najnowszy model. Wtedy to był akurat najnowszy model, akurat tego telefonu, był to Samsung. Marek, daj spokój, co daj spokój? Non stop żebrzesz najdroższe rzeczy. Nieprawda. A potem jeszcze je sprzedajesz. Siebie sprzedaj najlepiej. No ej Marek, no wyluzuj. Czym ty masz problem? Ty jesteś... Niecenzuralne słowo, to koniec. Jak to koniec? Koniec trzyma to na razie. Tak więc tak to wyglądało. Dziewczyna fajna była, z charakteru bardzo mi się podobała, z wyglądu też. Miała wszystko to, czego potrzeba, jeżeli chodzi o kwestie wizualne, ale miała tendencję do sprzedawania rzeczy. Rzeczy rodziców też sprzedawała, te co dostała, czasami podbierała różne rzeczy i sprzedawała. Przejdźmy teraz do następnej rozmowy z bardzo, ale to bardzo dziwną osobą. Nie wiem, dlaczego wplątałem się w taki związek, o którym przekonacie się za chwilę. Dobra, teraz czas na kolejne moje zerwanie. Mamy tutaj kolejną dziewczynę, nazwałem ją sobie tutaj na potrzeby filmu Idiotka. Wcześniej nie miałem zapisanego jej numeru. Nie wiem, dlaczego wplątałem się w taki związek, prawdopodobnie dlatego, że dziewczyna była naprawdę ekstra ładna, ale to, w jaki sposób się zachowywała, przekraczało wszelkie granice. Nie chcę póki co zdradzać szczegółów, sami posłuchajcie. Wypłacisz mi 200 zł blikiem, potrzebuję szybko, a nie wziąłem karty. Jakby ktoś nie wiedział, co to jest blik, to jest takie coś, że wpisujesz sobie do bankomatu kod i wypłacasz sobie pieniądze. Halo, jesteś, jesteś, bo to pilne, odbierz, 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 Marek, halo. Po co? No potrzebuję szybko, bo zamówiłem sobie paczkę za pobraniem i kurier będzie zaraz. Jestem teraz pod bankomatem. Podaj mi tego blika i nie przeszkadzam. I tutaj bezczelnie mnie kłamała. Jaka paczka? Dla mamy zamówiłem suszarkę. Nikogo nie ma w domu? Poszli gdzieś wszyscy. Daj mi, bo to pilne, proszę. Znaki zapytania. Twoja matka pisała do mnie i pytała się, czy wiem, gdzie jesteś, więc jak nie ma nikogo. O niecenzuralne słowo chodzi. Jej matka oczywiście była w domu, pisała do mnie, ponieważ ta dziewczyna zniknęła na dłuższy czas z domu. Tego dnia nie poszła do szkoły, także matka po prostu zaczęła się dopytywać. Wytyfy? Ich nie ma w domu. Tutaj niecenzuralne słowo. No co, podasz mi? Bo zaraz będzie. Twoja matka jest w domu. No naprawdę, zamówiłem suszarkę, ale chyba jednak jutro dopiero przyjdzie. To możesz mi dać dzisiaj, skoro już jestem pod bankomatem? Nie będziesz, brzydkie słowo, moich pieniędzy na takie rzeczy. Jakie rzeczy? To tylko suszarka. XDDD. Nie rób ze mnie debila. Po co ci hajs teraz? Bo twoja matka jest w domu i jestem pewny, że zapłaci. No wiesz na co. No i tutaj ja już doskonale wiedziałem, o co chodzi. Ona też doskonale wiedziała, o co chodzi. A chodziło o substancje nielegalne w Polsce. Takie grubsze proszki, które dosyć mocno uzależniają. Dlatego naprawdę nie wiem, dlaczego z taką idiotką się związałem, ale było, minęło. I w sumie tego związku najbardziej żałuję. No bo to była przykra sprawa. No i nie czuję się dobrze z tego powodu, że z nią byłem w związku. Przesadzasz już. Nic ci nie dam, pa. Ale to naprawdę ostatni raz. A już się umówiłem. Marek, to serio pilne. Ja ci oddam, jak będę miała. Tych ostatnich razów to było chyba z 50. Nie będę sponsorował takich rzeczy. Ile już ode mnie wyciągnęłaś na nie wiadomo co. Marek, ostatni raz. Zawsze jest ostatni raz. Ja chyba pierwszy związek z tobą. Rzeczywiście przesadziła, że okłamywała mnie, że potrzebuje pieniędzy jeszcze dla mamy. No i to po prostu już było przegięcie, że w taki sposób właśnie próbuje ze mnie wyciągnąć pieniądze na ćpanie. Tutaj brzydkie słowo, proszę. Możesz ze mną zerwać, ale daj mi teraz ostatni raz. Widzicie, jakie to jest bezczelne? Powaliło cię. To byłaś ze mną, żeby ciągnąć hajs na ćpanie? Ja cię kocham, ale jak nie chcesz być ze mną, to okej, tylko uratuj mnie, bo nikt inny mi nie da. Przykra sytuacja, że Dziewczyna była po prostu ze mną, żeby takie rzeczy odwalać. No i tutaj jej podałem 6 cyfr, tak jak wygląda kod Blik. Pisała to, oczywiście losowo wpisałem te cyfry. Potwierdź, daj jeszcze raz, bo czas się skończył. Marek, odpisz albo odbierz. Halo, to się brzydkie słowo. No, także <laughs> grubo. Nigdy nie wchodźcie w związki z takimi ludźmi, bo to prowadzi do samych problemów. Przejdźmy do następnej rozmowy. Zatem mamy kolejną rozmowę. Tutaj dziewczyna po prostu mi się znudziła, więc stwierdziłem, że skończymy ten związek, a to dlatego, że już była kolejna w kolejce. Już więcej nie będę o niej opowiadał. Normalna dziewczyna. To koniec, zrywam z tobą. Ale jak? Dlaczego? Nie spełniasz wymagań. Jakich wymagań? O czym ty mówisz? Nigdzie mnie nie chce zabierać, nic od ciebie nie dostaję. Jesteś, brzydkie słowo, egoistą. Tyle zarabiasz, a tak trudno ci zająć się mną. Nie chcę takiego chłopaka. No ja mam akurat ogromny problem z tym, żeby utrzymać przy sobie dziewczynę i żeby spełnić jej wymagania, bo po prostu dziewczyny przeważnie chcą się ze mną spotykać, a mi się do końca spotykać nie chce, tak jak one chcą dzień w dzień, więc po prostu się z nimi nie spotykam. Ty jesteś niepoważna jakaś. Czy dla ciebie tylko takie rzeczy się liczą? Serio, nie wierzę, że tylko ci o to chodziło. Brzydkie słowo, nie chcę takiej zdziry. No Marek, weź tak nawet nie pisz. A co do tych wymagań, to jak mogę ich nie spełniać? Przecież zawsze mówiłeś, że jestem idealna i robię najlepszego loda. Proszę cię, przyjedź po mnie teraz i ja cię przekonam, kociaku, żebyś był dalej ze mną. Ja nawet nie wierzę, że ty mogłeś tak napisać. Na pewno sobie żartuję. No niestety nie żartowałem. To zerwanie to jest akurat moja wina. Po prostu to tak się miało skończyć, tak się skończyło. Nie żartuję, to koniec. Nie pisz do mnie, wolę być sam niż z taką szmatą. Nie pisz już do mnie, bo cię zablokuję. Ja nawet nie wiem, jak mogłem być z taką idiotką jak ty. Siema. Marek, no nie pisz tak. Zobaczymy się zaraz, proszę. Marek, no odpisz chociaż. Marek, brzydkie słowo. No Marek, bo się zabiję. Błagam, nie wytrzymam. Oczywiście nic się nie stało, a jeżeli coś się stało, to po prostu o tym nie wiem. Tak po prostu musiało być. Tak ten związek musiał się skończyć. Pewne rzeczy się kończą samoistnie. Tutaj po prostu tak wyszło, że była już inna w kolejce. No i niestety tą koleżankę musiałem zostawić. Znaczy nie musiałem, ale było w sumie warto, bo tamta kolejna była lepsza. Swoją drogą ta kolejna to była Karolinka. I zaraz lecimy z rozmową z Karoliną. W jaki sposób zerwaliśmy. Tak, dokładnie. Ta Karolina. Karolina z kanału Kruszwil. Akurat wy ją znacie. Mam tutaj akurat ogromną nadzieję, że nie obrazi się na mnie za ten film. A jeżeli się obrazisz, to przepraszam, ale naprawdę nie chciałem nagrywać tego filmu. Zostałem po prostu zmuszony przez to, że te rozmowy są zbyt zajebiste, żeby o nich nie mówić. Znacie Karolinę? Czekaliście tylko na ten moment. Poszło w sumie o to, że ja coś zrobiłem, swoją winę zrzuciłem na nią. I teraz słuchajcie. Tutaj mamy śpisz już kotuś, dobranoc kochani, kocham cię i tak dalej, i tak dalej. I teraz najciekawsze. Marek, nie mam internetu na takie coś. Serio, słabe z twojej strony. Cały dzień czekałem, aż napiszesz. Widzicie, co tutaj się dzieje ogólnie? Cały dzień czekałem, aż napiszesz. A ona pisała do mnie non-stop. Także tutaj kolejne zerwanie z mojej winy. Były 3 nie z mojej winy, 2 z mojej winy, więc się wyrównuje. Cały dzień czekałem, aż napiszesz. Dzisiaj. Przecież pisałem, ale cały czas olewałeś. Wczoraj też pisałem, co tam robisz, kiedy miałem wolny czas. I też nie odpisywałeś, nie wiem o co chodzi. Nie dostałeś tej wiadomości czy jak. Jak wiesz, jestem za granicą i mam problem z internetem w wielu miejscach, dlatego jeszcze przed wyjazdem mówiłem, żeby SMS albo normalnie dzwonić. Teraz to wiesz. Pokazałaś, jaka jesteś. No.
No chyba ty. Widziałeś wiadomości od wczoraj, non stop do ciebie pisałem, a że nie zauważyłem, bo nie miałem internetu, bo nie byłem w hotelu. Dobrze wiesz jak jest. Ty pokazywałeś, bo wczoraj olałeś i przedwczoraj też, bo z tobą pisałem, a ty napisałeś, że mam pa, bo spać. Co nie było miłe, mogłeś po prostu napisać, że jesteś zmęczony. Masz SMS, a dzisiaj nie dziw się, że nie pisałem, skoro mnie olewałeś. Co miałem zrobić, skoro czytałeś wiadomości i olewałeś, jak zwykle? Zawsze mnie olewasz, a potem pretensje do mnie. Mogłaś napisać. Tutaj dziwnie to wyszło, ponieważ tłumaczyła się z tego, czego nie zrobiła. Pisała. I tutaj mi udowodniła to, że pisała. Super, świetnie. Cały czas olewałeś. Tutaj wkleiła screenshota z SMS-a, którego również do mnie napisała. Jak ja miałem się czuć? Cały czas. Czekałem, aż odpiszesz. To ty mnie olewasz. Zajęło ci to 14 godzin. Ja nie. Cały czas o tobie brzydkie słowo, a wszyscy mają tego dość. Myślę, że ja chociaż na chwilę zapominam, ale zrozum, że jak mi nie odpisujesz, to jest naprawdę słabe. Ale z twojej strony. To ty to olewasz. Teraz już za późno, Karolina. Ja czekałem. Bo chciałem pogadać wczoraj. Też miałem czas wolny, chciałem z tobą pogadać i też mnie olewałeś. Dostałeś wiadomości ode mnie? Mam dosyć tego, że znów traktujesz mnie jak gówno, a ja się staram, zależy mi na tobie cholernie, ale nie zamierzam być popychadłem. Nie odpisałeś, nie dostałem wiadomości, bo żadnej wiadomości nie wysłałem. Karolinka, od początku mówiłem ci jeszcze przed wyjazdem, żebyś pisał na SMS, bo nie mam internetu. Czekałem cały dzień, a w hotelu czasem nie działa. Jaki tydzień? Po pierwsze jestem tu 3 dni, po drugie pisałem do ciebie, tylko tobie jakoś nie bardzo chciałeś się odpisywać. Karolina, przestań traktować mnie jak gówno. Ja. No a kto? Co tam? Czemu jakaś twoja koleżanka do mnie pisze? Dobra, lecimy teraz. Wiadomości z koleżanką. Przypomniałem sobie, że jej koleżanka do mnie pisała. Tylko muszę to znaleźć. Zajmie mi to chwilę. I do was wracam. Dobra, udało mi się dogrzebać do tych wiadomości, które pisała do mnie koleżanka i napisała do mnie na samym starcie: pieprzony gnój. Ja do niej napisałem brzydkie słowo ci na łeb. Chyba zamiast twojego mózgu. Nie wiem, jak można być tak brzydkie słowo. Widać, że nawet Kamil ma wyższe IQ niż ty. Nieważne. Kamil to taki ktoś. Wy go nie znacie, ja też go w sumie nie znam osobiście, słyszałem o nim historię, ale podobno jest debilem. Nie wiem, co ty znowu zrobiłeś, ale znów przez ciebie ryczy. Lecz się na głowę, a nie robisz osoby, które cię kochają. Robisz osoby. Tutaj brzydko napisałem, ona też brzydko napisała. Stwierdziłem, że skoro nie ma być z Karoliną, no to chociaż zyskam jej koleżankę. I zacząłem pisać, chcesz się ze mną umówić. Podobasz mi się. Brzydkie słowo, ją. Emotka z serduszkami. Ona tutaj do mnie napisała brzydkie słowo, się na ryj, ale naprawdę, dziw. Masz kobietę, która cię kocha, a ty ją ranisz. Większym debilem być nie można. Ale ja cię kocham bardzo. Twoja miłość jest jak papier toaletowy. Nadaje się tylko do dupy. Także to była wiadomość z jej koleżanką. No niestety nie udało się poderwać jej koleżanki. Takie jest życie, bo po prostu chyba to była jej przyjaciółka. No tak, to jest jej przyjaciółka, z tego co mi wiadomo. Także musiałbym poświęcić troszeczkę więcej czasu, żeby ją do siebie przekonać. I teraz przejdźmy do samego momentu zerwania. Tylko odnajdę wiadomości z Karoliną. No i tutaj sam moment zerwania, czyli z nami koniec. Przecież to ty zdecydowałeś kilka SMS-ów wcześniej. I właśnie w taki sposób skończył się związek z Karolinką.
Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Jeżeli zostawicie mi tutaj odpowiednio dużo łapek w górę, czyli na przykład 60 tysięcy, to pojawi się kolejny odcinek z czytania rozmów, które nigdy nie powinny zostać opublikowane w internecie. Nie zapomnijcie o subskrypcji, kliknijcie taki sam czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu, tam na dole. Widzimy się już jutro o godzinie 15:30 w filmie, który będzie dotyczył prezentów. Ja dałem komuś prezent i ktoś dał mi prezent. Także widzimy się jutro.